Ale super to wygląda. What? What? O kurczę. What? Siemanko wszystkim, z tej strony Pingwin i witam z powrotem w Pingwin Packu. Niestety ostatnim razem pobłądziłem troszeczkę z czymś, co robiłem, więc chciałbym od razu zrobić coś odnośnie tego błędu. Ogólnie widzę, tutaj mam copper plate i potrzebowaliśmy bronze plate do naszej budowli rakiety, żeby zrobić ten heavy, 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 heavy plating. Niestety jestem troszkę głupi, bo nie ogarnąłem, że jednak copper i bronze to nie jest to samo, ale teraz już wszystko jest jasne. W sumie to możemy zostawić. Już wiem, jak stworzyć dobre itemy. Wystarczy, że weźmiemy tak, tak i tak. I można nawet w sumie można jeszcze raz, chyba nam nie wystarczy nam, ale możemy po pół dać. Właśnie jak widzicie, ładnie nazbierałem itemki. Jest, mamy dużo itemków, długo zbierałem i długo ogarniałem, ostatnio parę dni, ale mam wystarczająco teraz. W sumie jeden dzień ogarniałem wszystko. Teraz wystarczy po prostu przejść tutaj, wsadzić to tak do środka i mamy bronze dust. W sumie powinienem wiedzieć o tym przedtem, przepraszam was, że nie wiedziałem, ale teraz właśnie chciałem pierw ogarnąć to i powiedzieć wam dokładnie, jak to się robi. Tutaj mamy właśnie jeszcze itemki, które przepalam, które nazbierałem i jest bardzo dobrze, ponieważ mamy ich teraz dużo, mamy dużo tych przedmiotów, mamy dużo itemków, nie było nawet tak trudno znaleźć je i ogarnąć je. I właśnie teraz mamy ten bronze dust i mamy w sumie diaksy, z którego zrobimy szybko, w sumie mogę od razu na pół rozdzielić, bo będziemy robić helm. Nie zauważyłem, nie patrzałem, że mój helm się skończył. Niestety teraz mamy helm bez protection ani nic, więc jak wrócimy do domu, możemy w sumie nawet o 30 level enchant zrobić na nasz helm. Od razu mamy ten 30 level, mamy 50 leveli prawie, zaraz będziemy mieć. Jak wsadzimy ten dust, będzie fajnie. I przepalimy to. Jak się przepali, spotkamy się w domu, skończymy w końcu naszą rakietę i wszystkie inne przedmioty i przygotujemy się do wyjazdu w kosmos. Tak, będzie ciekawe, więc zobaczymy się tam, ziomeczki. Zobaczymy się za minutkę. Siemanko, już jesteśmy w domeczku i właśnie będziemy enchantować nasz helm. Przede wszystkim chciałem wam pokazać, że tutaj się przepalają nasze raczej stalowe sztabki. A tutaj mamy copper plate. Będziemy zaraz mieć bronze plate. Tak, bronze plate właśnie to, co nam było potrzebne wcześniej. Teraz mamy tego troszeczkę. Przyda się. Mamy 28 kawałków, na pewno wystarczy. Mamy 29 i 30. Super. Mamy sporo tych plate'ów. Zobacz, widzimy, mamy bardzo dużo w sumie. 40, 24 prawie z każdego. Myślę, że wystarczy na dużo itemków. Również teraz będziemy mieli o wiele więcej stalo. O, zobacz, to pięknie. Stalowe też mamy. O, nice, nice, dużo mamy. Dużo mamy steel, okej. Czyli teraz mamy wszystko, co potrzebujemy. W sumie zobaczymy tutaj, co jeszcze tutaj mamy. Tutaj mamy dużo rzeczy, które są w sumie niepotrzebne.
Ale weźmiemy wszystko ze sobą. Czekaj, ile to będzie? 62? No możemy to wziąć tu. I jeszcze rzeczy, które się wstawiają na siebie. Bardzo dużo tin mamy. Bardzo dużo tin. Diaksy możemy też rzucić, przygotowałem. No i resztę w sumie weźmiemy ze sobą. Teraz pójdziemy zenchantować nasz helm. Zobaczymy, co wyjdzie i wtedy pójdziemy dalej ogarniać. Boom! Protection 3. Słabo, ale myślę, że w sumie nie pamiętam, co mieliśmy wcześniej. Protection 3. Możliwe, że mam również Protection gdzieś tutaj. Protection 3. Coś mam jeszcze, coś na hełm. Kurczę, myślę, że miałem jakiś... Coś innego miałem ostatnio, coś lepszego. Zrobimy, wiesz, Protection 3 tutaj i to. Mamy przynajmniej helm z Protection 4. Przyda się, przyda się. Helm Protection 4. Tutaj mamy również Protection 2. Słabo strasznie. Protection 2, więc bierzemy tę książkę Protection 2. Walniemy to tutaj. Powinniśmy mieć Protection 3. Jest Protection 3. Pięknie. Protection 3, ubieramy buciki. Co mamy na dole? Protection również 2. Może damy radę, jak weźmiemy teraz parę książek. Raz, dwa, trzy, cztery książki na przykład. Jak to nam damy radę ogarnąć jakiś Protection z naszego enchantu. I mamy efficiency, efficiency, ok, efficiency, power, ok, może być, power i będzie teraz Protection 3, 2, 1, Protection, yes, Protection, dobrze, <laughs> nawet wyszło. Weźmiemy ten Protection 1 i Protection 1, to wsadzimy tutaj, power, power i efficiency, efficiency. Spoko, czyli damy te dwa razem. Jak to będzie? Protection 1, sorry, to powinno być w sumie tutaj, w naszym kowadle. Protection 1, Protection 1, Protection 2 i na spodenki, o, nie, na buciki raczej, możemy dać Protection teraz 2. No zobaczymy, czy działa. Protection 3, Feather Falling 3, działa. 6 leveli, zaraz będziemy mieli. Myślę, że w sumie nie wiem, czy wyciągnęliśmy wszystko już. Wyciągnęliśmy, ale wiemy przynajmniej, że jak będziemy mieli 6 leveli, to możemy to ogarnąć, więc na obecną chwilę wsadzę nasz Protection 2 tutaj, ubierzemy buciki, które mamy, bo są wystarczająco dobre na tą chwilę i zbudujemy tutaj teraz nasze itemy i wszystko, co potrzebujemy, żeby wylecieć w kosmos. I mam nadzieję, że już na początku kolejnego odcinku będziemy mogli lecieć. Dzisiaj zbudujemy statek kosmiczny, dokończymy, ponieważ jest dosyć prosta sprawa. Potrzebujemy w sumie tylko jeszcze jeden. Mamy tych 7 heavy duty plating, potrzebujemy 8 heavy duty plating, czyli <laughs> tym razem zrobimy dobrze. Bronze, steel i iron. Yes, nice. I zrobimy tych... Może być, może być. Mam nadzieję, że można je zwrócić do oryginalnego. Nie można, więc nie zrobimy ich za dużo. Myślę, że tyle wystarczy. I teraz już mamy wszystkie przedmioty, żeby stworzyć naszą rakietę. Niestety potrzebujemy teraz ładowarkę.
prądu, czy węglu, czy oleju na naszą rakietę. Więc teraz spotkamy się na miejscu i zbudujemy naszą rakietę i nasz generator, który będzie dawał, który napełni naszą rakietę z paliwem, którym potrzebuje. Więc zobaczymy się na miejscu. Okej, już jesteśmy w naszej bazie i będziemy budować nasz statek kosmiczny. Więc <laughs> możemy już lecieć. Przede wszystkim, zanim zaczniemy, chciałbym stworzyć jedną skrzynkę, ponieważ jeżeli będziemy lecieć w kosmos, musimy wziąć ze sobą przedmioty. Tą skrzynkę zostawię na dworze na obecną chwilę, ponieważ... A w sumie nie. W sumie zaraz zobaczymy, co zrobimy z tą skrzynką. Dołączymy tą skrzynkę do naszej rakiety, ale również mam tutaj itemy, które muszę wziąć ze sobą w kosmos, więc na przykład nasze sadzonka, tutaj oczywiście zrobimy mączkę kostną, tutaj muszę, ups, tutaj zapomniałem, ale musimy zrobić motykę, du, du, du. Motykę, tak, diaksową motykę, bo mamy swag. Będzie diaksowa motyka, przyda się i wsadzimy ją do tej skrzynki, ogólnie do skrzynki, do plecaku tam, gdzie będzie. Weźmiemy w sumie skrzynkę jeszcze jedną. Stworzymy szybko skrzynkę, bo mamy naprawdę dużo przedmiotów i to jest dość skomplikowana modyfikacja, szczerze mówiąc, dużo musimy skraftować, dużo musimy zrobić, co nie możemy lecieć w kosmos, więc przede wszystkim wsadzimy tutaj te itemy, żeby po prostu nam nie przeszkadzały, więc to będzie między innymi wiaderka wody, obsidian? Obsidian raczej nie. <laughs> Ale mogą być inne rzeczy, co tu mamy, na przykład sadzonka mamy, nasionka mogą też być, możemy wrzucić, wow, uważaj, Mr. Zombie. I nawet w sumie chyba na tyle teraz. Mamy wiaderka wody, mamy wszystko, co potrzebujemy, szczerze mówiąc. Tutaj jeszcze wsadzimy motykę i będą inne itemy jeszcze, co będziemy brać ze sobą. Przede wszystkim te, bo na Księżycu jest dosyć trudno zdobyć itemy. Będzie dość ciekawie i zobaczymy na miejscu. Ale pierw zrobimy nasz statek kosmiczny. Więc na statek potrzebujemy 8 takich kawałków. Mieliśmy 7, dlatego nie mogłem w ostatnim odcinku stworzyć. I mamy tutaj nose cone, rakietki, rakieta i engine. Silnik mamy tutaj, ups. Jak otworzymy to teraz, możemy zrobić tak. 8 kawałków tu, rakieta tu, raczej silnik tutaj, rakietki po brzegu i nose cone na górze i mamy tier 1 rocket. Jak zobaczycie, wygląda to zarąbiście jak czym... Oh god! <laughs> Trzymamy naszą rakietę. Idziemy biznes robić teraz naszą rakietą. <laughs> Ale super to wygląda. What? What? O kurczę. Wow! <laughs> Ale fajnie. Ale nie będziemy korzystać z naszej rakiety jeszcze, ale fajnie wygląda też. Ponieważ Będziemy pierw robić inne rzeczy. Pierw musimy się przygotować na życie w kosmosie. Już mamy spadochron i mamy oxygen mask, ale nie mamy oksygenu, czyli...
Tlen.
Jak?
Tlen.
Tlen. Nie mamy tlenu i nie mamy maszyny, żeby dawała nam tlen do maski, więc musimy to stworzyć. No to chodźmy do środka i stworzymy te itemy. Jak to się stworzy? Przede wszystkim musimy zrobić, jak to było? Canister? O nie, będzie tutaj, będzie tutaj. Empty, empty. To było empty canister. Empty canister, potrzebujemy tin ingot, tin canister. Przede wszystkim tin canister musimy zrobić. Tin canister się robi dosyć prosto. Jak widzimy, bierzemy tin i mamy dużo tego tinu, więc możemy zrobić raz, dwa, trzy. O, nie możemy, musimy osobno wszystko zrobić. Okej, nie stakują się. Spoko, nie muszą się stakować. Jeszcze raz chciałbym przeprosić za mój ostatni błąd. Po prostu nie byłem doświadczony w tej modyfikacji. Chciałem zobaczyć, czy mi się uda zrobić wszystko na miejscu, ale raczej oglądałem parę poradników i teraz jestem trochę bardziej doświadczony co do tej modyfikacji. Wiemy, co robić, więc będzie git. To wsadzę tutaj, żeby nie zawadzało również. O, to mieliśmy sadzić do skrzynki na dworze, ponieważ będziemy to brać ze sobą. A właśnie, wiedziałem, że coś brakowało. Dobrze, i teraz możemy wrócić. Ups, teraz możemy wrócić do środka i dokończyć naszą pracę. Niestety, niestety zapomniałem o jednej rzeczy. Zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy teraz możemy to naprawić. Mogliśmy dodać do naszego statku skrzynkę. I to by pozwoliło, żeby nasza rakieta po prostu, żebyśmy mogli schować itemy w naszej rakiecie. Niestety nie udało nam się tego zrobić. Ale rakietka osobno może być. Najwyżej możemy stworzyć kolejną rakietę i dodać tą skrzynkę. Najwyżej można tak zrobić, ale na obecną chwilę zrobimy tak. Ja zrobię tą rakietkę ze skrzynką. Żeby zrobić tą rakietę, robimy dokładnie to samo, co robiliśmy wcześniej, czyli dajemy tutaj wszystkie przedmioty i po prostu kładziesz tutaj twoją skrzynkę, tak jak położyłem ten bronze ingot. Spoko. Ale teraz robimy nasze itemki z tinu i robimy nasze empty canister. Liquid oxygen tank robimy, czyli w sumie liquid oxygen tank musimy zrobić. I również empty canister, empty liquid canister. Tutaj będziemy wsadzać nasz olej, który będziemy nasz olej ładować do rakiety, żebyśmy mogli polecieć. Potrzebujemy około dwa takie pełne oleju, żebyśmy polecieli w kosmos. Ale pomyliłem się, jednak musimy zrobić liquid o, nie, liquid, <laughs> jak to było? Empty oxygen container? Coś w tym stylu. Zaraz zobaczymy. Dosyć prosta sprawa. Du, du, du. Light oxygen tank. Ok, możemy nawet medium oxygen tank, ale light oxygen tank na obecną chwilę może być. O, pomarańczowe.
Okej, zrobimy light oxygen tank. Light. I to się robi właśnie tak. Copper ingot na dole, lime wool na górze. Potrzebujemy lime, żeby dostać lime dye. Właśnie musimy cactus green dodać z bone mealem. Więc kaktusy, jak wiecie, mamy sporo kaktusów ogólnie. <laughs> Przy sobie nawet mamy tą farmę kaktusów, więc wiesz co, skoczymy szybko do naszej farmy kaktusów, która jest tutaj za naszą bazą jakoś nuklearną, powiedzmy. I będziemy mogli od razu stworzyć te itemy. I będzie ciekawie. Dobrze, że mamy blisko siebie te itemy. Pozwala nam na szybsze budowanie. Jeszcze musimy to ogarnąć, nasz filler, który będzie ciekawe rzeczy robił. Ogólnie Buildcrafta musimy też wrócić do Buildcrafta, bo dużo ciekawych rzeczy też jest w Buildcrafcie, co musimy ogarnąć. Też potrzebujemy dużo węglu, ponieważ węgla nie można znaleźć na Księżycu. Więc musimy wziąć ze sobą węgiel przede wszystkim. Węgiel, niestety nie mam dużo węglu, więc będę musiał wrócić po węgiel za niedługo, ale myślę, że nie ma problemu. Kto tutaj się skrada? Kotek, weźmiesz ją, żeby nie było tutaj w pokoju? Weźmiemy kotka, bo ostatnio smutna historia, kotek mi zrobił kupę <laughs> na ubranie, ten kotek. I taka kupa była, nie zauważyłem, ubrałem shorty i wtedy miałem kocie kupę całą na nodze, taką straczkowatą. Nawet nie chcę o tym mówić, fu. Strasznie było. Musimy przepalić kaktusa, przepraszam, przepalimy nasz kaktus. I będzie git, będzie git. Węgiel nie mam przy sobie, ale ogarniemy. Mamy pełno, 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 pełno węglu w domku, który jest w naszych piecykach, więc możemy wyciągnąć. Poczekamy, aż to się przepali. Mamy kaktusa greena i pójdziemy od razu tutaj. Będą 4 kawałki. W takim razie będziemy potrzebowali tylko jeden, jeżeli moje obliczenia są... O nie, nie, myślałem, że 4 z jednej mączki kostnej, ale wygląda na to, że więcej. No to weźmiemy tak, 2. Zrobimy nasz to i bierzemy kaktus greensy i stworzymy lime green dye. Lime green dye, guys, lime green dye. I teraz bierzemy to dwa razy i robimy tak, bum, bum i mamy nasze lime green wool. Lime wool, lime wool. To dobrze, teraz prosta sprawa, wchodzimy z powrotem na nasz kanister. Potrzebujemy dwa copper ingots, jeden lime wool i jeden tin canister. Robimy. Nie ma na co czekać. Copper ingots i tin canister. Tin canister. Puste mamy te teraz, ale możemy je wsadzić tutaj przede wszystkim po prostu, żebyśmy mieli miejsce w ekwipunku, ale ogólnie są puste, nie możemy lecieć na księżyc jeszcze, bo się udusimy, nie będzie powietrza i tak dalej. Jeszcze potrzebujemy ostatni item, który jest potrzebny do naszego jako sprzęt i w sumie to też będzie potrzebne, ale zaraz zrobimy. Pierw zrobimy ten kolejny item, czyli Nie chcę light już, czyli będzie to w sumie rurka pomiędzy naszymi kanisterami i naszą maską do tlenu. Więc to tutaj gdzieś będzie, jak znajdziemy to. Też musimy zrobić Portable Oil Extractor i flagę i tyle rzeczy mamy do robienia, ale ogarniemy, ogarniemy spokojnie. Gdzie jest? Teraz to jest to? Oxygen Concentrator? Oxygen Gear. Tak jest. Czyli Oxygen Pipes potrzebujemy. Oxygen Pipes dosyć proste do stworzenia. Jak widzicie, robimy tylko tak. I szkło przygotowałem oczywiście na sytuację. Zrobimy te itemki. Czekaj, weźmiemy wszystko, będzie szybciej tak zrobić. Teraz mamy raz. I również weźmiemy dwa. Ups, źle się podzieliło. I dwa. Mamy teraz bardzo dużo oxygen pipe'ów. Może więcej niż potrzebujemy w sumie. Wrzucimy resztkę itemków tutaj, żeby się nie mieszało nam w ekwipunku. I ciśniemy z budowlą dalej. Następne, co musimy stworzyć, to właśnie ten item. Więc wracamy tutaj i robimy teraz Oxygen Concentrator. Potrzebujemy na to 4 sztabki stalu, 3 tin, tin container i oxygen vent. Oxygen venta już mamy przygotowanego, ale oxygen vent też się tworzy właśnie w taki sposób, jak widzicie tutaj. Wszystko jest dosyć proste do tworzenia. Potrzebujemy teraz wrócić tutaj i zrobić nasz oxygen container, czyli 4 kawałki. Jak mamy 4 sztabki tego, czyli będzie raz, dwa, trzy, cztery i będzie, jeżeli się nie mylę, tak, 3 sztabki tinu. Raz, dwa, trzy i ostatnie co, gdzie to było? Ostatnie co, tin canister w środku. Właśnie mamy przygotowany akurat tin canister, więc wyszło bardzo dobrze. I ciach, mamy oxygen concentrator. Teraz robimy tak. O nie, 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 może tak? O nie, no to nie wiem, zaraz zobaczymy. A, powiedziałem, 5 kawałków, spoczko. Dosyć prosta sprawa, oxygen concentrator i boom, boom, boom. Mamy oxygen gear, super, jesteśmy podłączeni i gotowi, żeby oddychać, ale jeszcze nie jesteśmy gotowi odlecieć, ponieważ teraz musimy naładować naszą rakietę olejem. Potrzebujemy paliwo. Teraz na to musimy niestety znaleźć źródło oleju, ale ja już wiem, gdzie jest źródełko oleju. Przede wszystkim musimy przygotować nasze maszynki, raczej nasze takie, zobaczycie, empty container, to co mieliśmy wcześniej zrobić, pusty pojemnik, tak jakby, pojemniki przygotować, żeby trzymały nasz węgiel. I wtedy musimy to przekształcić, przepalić, żeby ten węgiel, raczej ten olej zmienił się w benzynę.
Żebyśmy mogli odlecieć. Więc mamy tutaj empty liquid canister. Wezmę trzy takie. Znów tin canister musimy zrobić, więc stworzymy od razu trzy. Trzy tin canistery. Tin canister. Raz, dwa, trzy. Super. Następne co? Du, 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 du. Teraz trzy takie. Okej. Czyli będziemy potrzebować trzy kawałki szkła. Trzy sztabki stalu i resztę tin. Czyli coś takiego to było, jeżeli się nie mylę. I tak, i tak. Nie, może zamienić to. Yeah! <laughs> Zamienić tylko to. Raz. Ups. I dwa. I trzy. Super. Ziomeczki, zrobiliśmy bardzo dużo dzisiaj. Przygotowywaliśmy właśnie nasze liquid containers, które mamy teraz przy sobie. Jak będziemy zbierać nasz olej, to napełnią się właśnie nasze kanistery tutaj. Potrzebujemy przynajmniej 2, 3, ja napełnię 3 na wszelki wypadek. I jakie napełnię? Znaczy, pójdziemy teraz napełnić, zobaczymy, spotkamy się przy oleju, ale pierw, zanim jeszcze ostatnią rzecz, zanim pójdziemy do oleju, musimy stworzyć oil extractor. To, co pozwala nam wyciągać olej z ziemi. Też prosta sprawa. Potrzebujemy 3 brąz ingoty, sztabki brązu, więc po prostu zmienimy jeden z naszych, w sumie możemy zmienić nawet 3, 4, 5, 7, 7 brązu z powrotem. I czekaj, może ciekawe, czy jest miejsce na wszystko tutaj teraz. Nie zmieści się wszystko chyba, ale jest ok. Mamy teraz nasz brąz, stal i redstone. Czyli redstone do rogu, steel i brąz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. <laughs> Kurczę, nie patrzałem, jak to idzie. Raz, dwa, trzy. Okej, musimy sprawdzić, niestety. A, wyleciało mi wszystko. Spoczko, zaraz będziemy wiedzieć. Oil extract. O! Pomyliłem się, czyli taka strzałka tak jakby musimy stworzyć i na dole po prostu redstone. Mamy portable oil extractor. Super, jeżeli się nie mylę, zostało nam troszeczkę oleju z drugiej strony wody, tam i również tutaj, gdzie miałem... O, już nie mam zaznaczonego. Miałem zaznaczone miejsce, gdzie był olej. Olej możemy znaleźć pod ziemią, również z tą modyfikacją, ponieważ ja mam inną modyfikację, która dodaje olej na powierzchnię, ale olej można znaleźć na 20-30 poziomie, jak się wkopiemy pod ziemię. Więc ja pójdę poszukać olej i spotkamy się na miejscu i przygotujemy przynajmniej nasze trzy kanistery, zanim przyjdziemy na kolejny odcinek. Więc do zobaczenia przy oleju. Okej, jesteśmy na miejscu, jest troszeczkę olejku tutaj, jak widzicie mamy nasze kanistery na plecach i wyjdziemy z łódki właśnie tutaj. Super, okej, bierzemy teraz w rękę nasz oil extractor I bierzemy stąd olejek. Niestety nie widać, że działa, ale zobaczymy, czy się napełnia. Nie, nie widzę, żeby się napełniają. Muszę znaleźć miejsce dokładnie, skąd ten olej... O! Zbiera się, widzicie? Teraz jest taki migający guzik, że jest taki czerwony i zielony. To znaczy, że zbieramy właśnie ten olej, żebym się tutaj w tym oleju nie utopił. Ale tego jest oleju sporo. Nie wiedziałem, że tak głęboko idzie. Lol. O, zatopię się zaraz! Nie! O! Nie utopię się. Wrócę na powierzchnię spokojnie. Ojejku, bardzo wolno się płynie w tym oleju. Właśnie zauważyłem. O, nie wiem, czy zdążę! Nie chcę się tutaj utopić. Zjem złote jabłko szybko. Żebym się nie utopił. A! Drugie złote jabłko. Już będziemy ok, już jesteśmy na powierzchni. O kurczę. To było bliskie, więc uważajcie, żebyście się nie utopili w oleju. <laughs> Spoczko. Myślę, że możemy tutaj zostać. W sumie nie możemy. Kurczę, byśmy musieli tam wpłynąć w dół, ale zobaczycie teraz, że mamy 25 z 61 oleju w naszym kanisterze. I właśnie tak potrzebujemy. Ja zrobię tak, że... Znaczy wkopiemy się tutaj, myślę, obok. Myślę, że to będzie pomysł. I wykopiemy ten olej po prostu w taki sposób. Nie wiadomo, może jest dużo oleju tutaj na dole. Nie wiem, gdzie będzie reszta tego oleju. Będziemy już zbierać tutaj. Nie musimy iść głębiej niestety, ale możemy właśnie tak się wkopać. Jak widzicie, działa jeszcze głębiej. Jeszcze głębiej musimy iść. I już olej nas zalewa tutaj, więc widocznie jest tutaj gdzieś olej. Nazbieraliśmy troszeczkę. O, dobrze, wyciągamy ten olej. Wow, fajnie wygląda. Wyciągamy cały czas olej. Jak widzicie, 40. Wpłyniemy trochę głębiej. Czekaj, musimy wpłynąć trochę głębiej. Nie musimy się ruszać. Wystarczy, że klikniemy i będzie to wciągać. Cały czas wciąga olej teraz, jak widzicie. Wciągamy olejek. Napełnia się. I jak skończy mrugać, skończy migać, to znaczy, że skończyło wciągać olej. Dopóki miga, to znaczy, że wciąga olej. Sprawdzę, czy to jest faktycznie prawda. O, 50. Już nie możemy tutaj zbierać. Nie ma innego sposobu na sprawdzenie. <gasps> Wow, nie mów, że jesteśmy w całym pokoju pełny oleju. What? Oh my god. Ej, to by było epickie. Jak to jest cały pokój pełen oleju, to będziemy na pewno mieć tutaj wystarczająco. Zrobimy tutaj tak. Wykopiemy tutaj naokoło, żebyśmy widzieli, co się dzieje. I teraz przekopiemy się do tego pokoju tutaj. O, wow. Faktycznie, ludzie. Ile oleju mamy. Ja. Czyli teraz możemy wyciągać i zobaczycie, że teraz będzie to wyciągać cały czas olej z tego miejsca. Mieliśmy 50, powinno teraz wyciągać więcej. Ile mamy teraz? 60. 60. U, mamy 5 tutaj. Teraz 10.
20. I możemy tak cały czas wyciągać. Tak jak poruszacie, to wyciągnie tam olej z różnych miejsc. Mamy te 40 już. Super. I po prostu wystarczy, że tak poruszacie i będziemy wyciągać olej. Już prawie mamy dwa kanistery pełne. Ups, 60, 60 i ostatniego napełnię. Wow, zdążymy dzisiaj wszystko ogarnąć. Nice. Jak widzicie, zmienia się tekstura, ponieważ to oznacza, że wyciągamy olej. No, zmienia się tekstura przede mną, bo wyciągamy właśnie olej z podziemi. I mamy już 35, więc poklikam szybciutko, wyciągniemy szybko ostatnie. Chyba szybciej działa, jak prawym przyciskiem klikasz po prostu i jak nie przytrzymujesz. Polecam klikanie niż przytrzymanie, bo o wiele szybciej działa. Mamy już 3 pełne, więc skończymy teraz na ten odcinek. Spotkamy się na miejscu, przy naszej bazie, przy naszej rakiecie i w następnym odcinku już będziemy ładować naszą rakietę z itemkami. Przygotujemy parę ostatnich itemków, które potrzebujemy ze sobą na Księżycu i będziemy mogli odlecieć. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka i subskrybujcie, ponieważ mam teraz trudny czas i bardzo mnie wesprze, by było super, ziomeczki. I jeszcze teraz zobaczymy parę ciekawych fanartów. Ale fajne. Dziękuję wam za te zarąbiste fanarty. O wiele więcej ich jest jeszcze, więc będę sprawdzał. Na teraz, ziomeczki, trzymajcie się, do zobaczenia za niedługo. Ja już wyjeżdżam do Polski za niedługo, więc zobaczę was w Polsce. Trzymajcie się, na razie do następnego odcinku. Bardzo ciekawe, więc bądźcie tam. Cześć.